Wszawicą nazywamy zespół objawów towarzyszących zaatakowaniu człowieka przez wszy. Spośród wielu gatunków wszy trzy tylko pasożytują na człowieku, a mianowicie wesz odzieżowa, wesz głowowa i wesz łonowa. Różnią się one wielkością i kształtem. Największa jest wesz odzieżowa, najmniejsza łonowa. Wesz jest tak zbudowana, że łatwo może przyczepiać się do skóry i włosów swego żywiciela. Poniżej otworu gębowego znajduje się kieszonka, a w niej kłujka służąca do przekłuwania skóry. Obok kłujki są gruczoły wydzielające ciecz, która wprowadzona do skóry wywołuje swędzenie. Wesz głowowa. Żyje ona przeciętnie sześćdziesiąt dni. Zapłodniona samica składa na włosach jaja zwane gnidami i mocno przytwierdza je do włosów substancją kitową. Po tygodniu z gnid wylęgają się owady, które po szesnastu dniach uzyskują pełną dojrzałość. Wszy żywią się krwią gospodarza wyssaną ze skóry. Człowiek drapiąc się uszkadza skórę i może wetrzeć zarazki oraz wydaliny wszy. Prowadzić to może do powstania ropnych powikłań. Z podrapanych miejsc sączy się wydzielina surowicza. Zlepia ona włosy i może doprowadzić do powstania kołtuna, w którym wszy znajdują dogodne warunki rozmnażania się. Jedynym sposobem likwidacji kołtuna jest jego obcięcie. Do walki z wszawicą służą środki owadobójcze płynne, jak artemisol, derritol, delacet, azotox czy tritox. W przypadku wszawicy głowowej włosy i skórę głowy zwilżamy środkiem owadobójczym. Następnie zakładamy gumowy czepek. Zmniejsza on parowanie płynu i pomaga w utrzymaniu odpowiedniej temperatury. Nasmarowanie wazeliną miejsc, w których brzeg czepka styka się ze skórą, uniemożliwia owadom wydostanie się na zewnątrz.
Czepek nakłada się na przeciąg trzech do sześciu godzin. Następnie myje się głowę i płucze w jednoprocentowym roztworze octu. Dodany do wody ocet spulchnia otoczkę chitynową gnid, co ułatwia ich usunięcie. Po wysuszeniu włosy należy wyczesać gęstym grzebieniem z watą, aby szczesane gnidy łatwo było można usunąć z grzebienia. Po tygodniu należy głowę skontrolować i w razie potrzeby zabieg powtórzyć. Zamiast środków owadobójczych płynnych można stosować środki owadobójcze pyliste. Jeżeli zabieg mamy wykonać dziecku, bezpiecznie jest przysłonić oczy, aby nie wywołać podrażnienia spojówek. Oto w jaki sposób należy wykonać ten zabieg. Środki pyliste działają tylko na owady dorosłe i ich larwy. Głowy się nie myje, tylko dokładnie wyczesuje, a pozostały na włosach proszek działa na wylęgające się owady. Zabieg ten powtarzamy dwukrotnie w odstępie siedmiu do dziesięciu dni, aż do całkowitego wyniszczenia owadów, po czym włosy należy umyć. Wesz łonowa pasożytuje na owłosionych miejscach skóry człowieka z wyjątkiem głowy. Jest bardziej owalna i mniejsza od wszy głowowej. Oto miejsca, na których pasożytuje wesz łonowa. Wzgórek łonowy, pachy i owłosiona klatka piersiowa, brwi i rzęsy. Jaja przyczepia do włosów, tak jak wesz głowowa. Specyficzna budowa ułatwia jej mocne przyczepianie się nie tylko do włosów, ale i do skóry swego żywiciela. Wesz łonową zwalcza się trzyprocentową maścią rtęciową, a do brwi i rzęs używa się maści jednoprocentowej. Po upływie ośmiu do dwunastu dni od posmarowania maścią zaatakowane miejsca dokładnie myjemy. W przypadku wszawicy okolicy łonowej i pachowej wskazane jest ponadto wygolenie włosów. Charakterystyczne sine punkty to ślady ukłuć wszy łonowej.
Najskuteczniejszym środkiem zapobiegającym wszawicy jest staranne utrzymywanie ciała w czystości i częsta zmiana bielizny. Wesz odzieżowa jest większa od głowowej i łonowej i bardziej od nich płodna. W ciągu czterdziestu dni składa do czterystu jaj. W temperaturze sześciu stopni Celsjusza może żyć dziesięć dni bez pożywienia. W temperaturze trzydziestu stopni Celsjusza tylko dwa dni. Wesz odzieżowa porusza się po całym ciele człowieka i żywi się jego krwią. W pobliżu miejsc ukłucia wesz zostawia kał i potem można odróżnić ukąszenie wszy od ukąszenia innych owadów. Oto obraz wysoko rozwiniętej wszawicy odzieżowej. Przy dużym nasileniu wszawicy mogą wystąpić zakażenia skóry i objawy ogólne, jak niedokrwistość. Wesz odzieżowa jest przenosicielem chorób zakaźnych, głównie duru plamistego i powrotnego. Do zakażenia dochodzi, gdy wesz wessała z krwią osobnika chorego, także zarazki. Rozmnażają się one w jej organizmie. Osoba chora gorączkuje. Wesz natomiast unika temperatury wyższej od trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza, dlatego stara się zmienić żywiciela. Znalazłszy go, wprowadza zarazki przez nakłucie skóry i przez zanieczyszczenie jej zarażonym kałem. Ukąszony człowiek drapie się, wciera zarazki w skórę, przez co zwiększa możliwość zakażenia się. Zarazki znajdujące się w zakażonej wszy można wykryć i zidentyfikować. W tym celu wszy rozciera się i otrzymaną zawiesinę wysiewa się na pożywkę agarową, płynną lub stałą. Namnożone w ten sposób zarazki łatwo już można wykryć pod mikroskopem. Oto zarazki zwane Rickettsia prowazekii, pochodzące z badanej wszy. Wywołują one dur plamisty. Wesz odzieżową można zwalczać poprzednio wymienionymi proszkami owadobójczymi, którymi dokładnie przesypuje się zawszone ubranie. Przed tym ubranie należy powiesić na parę godzin w nasłonecznionym miejscu.
Następnie ubranie przesypuje się proszkiem owadobójczym i wkłada do worka z tworzywa sztucznego, który szczelnie trzeba zawiązać. Pozostawienie ubrania pod działaniem proszku na przeciąg dziesięciu dni wystarcza, aby wszy wyginęły. Takiej odzieży nie wolno nosić na sobie przed jej wytrzepaniem i wypraniem. Bieliznę płócienną należy gotować około trzydziestu minut, a następnie wyprać. Odzież wełnianą, szczególnie szwy, prasuje się gorącym żelazkiem przez mokrą szmatkę. Pod działaniem wysokiej temperatury i pary wszy i gnidy giną. Jeżeli w zbiorowisku ludzkim znajdzie się osobnik zawszony, wtedy wszy łatwo mogą przenieść się na innych i o tym trzeba pamiętać. Najskuteczniejszą bronią przeciwko wszawicy jest częsta zmiana bielizny, stała kontrola odzieży i utrzymywanie ciała w czystości. W zakładzie fryzjerskim zwracajmy uwagę, aby pelerynka była czysta, a grzebienie wydezynfekowane. Pamiętajmy, że im więcej i częściej używamy mydła, tym skuteczniej zapobiegamy wszawicy.